Duży talent i osobowość artystyczna utrudnia rozwój w branży kreatywnej. Tego przekonania nabrałem podczas dziesięcioletniej pracy jako projektant graficzny oraz jako osoba, która ma kreatywne hobby, trochę muzykuje, przez co była częścią kilku zespołów i jako osoba, która w swoim życiu miała to szczęście i poznała wielu utalentowanych ludzi, których talent czasami wprowadzał mnie w zakłopotanie, ponieważ sam marzyłem o tak dużym talencie i tak dużych umiejętnościach. Natomiast z perspektywy czasu, kiedy patrzę, kto z tych ludzi, których poznałem, osiągnął sukces, odnalazł się w branży kreatywnej, to okazuje się, że to nie były te osoby, które miały największy talent, natomiast duża część z tych osób to były osoby konsekwentne, konkretne, osoby, które nie miały dużego talentu, ale miały świadomość właśnie swoich niedoborów i miały chęć rozwoju. To były osoby pracowite i które dążyły do ustanowionego celu. Natomiast ci z moich znajomych, którzy właśnie mieli ten duży talent, po latach okazuje się, że duża część z nich nie jest w miejscu, w którym się widziała parę lat temu. Są to osoby sfrustrowane, zgorzkniałe, niezadowolone. Są to ludzie, którzy myśleli, że ktoś przyjedzie na białym koniu i dostrzeże ich talent i wszystko się stanie samo. Są to osoby, które były rozleniwione przez swój duży talent. Natomiast te osoby, które właśnie były sumienne, odnalazły się, dlatego że proces twórczy, nieważne czy robimy coś w ramach swojej pracy, czy tworzymy może jakieś dzieło o charakterze artystycznym, twórczym, to ten proces twórczy jest tylko jednym etapem, jednym z wielu etapów, procesów, które składają się na stworzenie rzeczy zawieszonej w czasie, przestrzeni, która odpowiada na czyjeś potrzeby. I aby jakikolwiek projekt zacząć i doprowadzić do końca, no to trzeba umieć planować, trzeba umieć przestrzegać tego planu, trzeba potrafić się komunikować z ludźmi, trzeba starać się zrozumieć ich potrzeby, starać się zrozumieć problemy, jakie się pojawiają, starać się dotrzymywać słowa, dotrzymywać umów, widzieć właśnie swoje braki i mieć chęć rozwoju. Bo bez tych wszystkich umiejętności, które teraz podałem, to talent nie znaczy nic. Talent może nam tylko pomóc, ale bardzo często jest tak, że bez tych umiejętności ten talent nam tylko utrudnia. Więc jeżeli jesteś osobą, która chciałaby, która marzy o tym, żeby robić coś kreatywnego, natomiast nie wierzy w swój talent, to mogę ci poradzić, że że jeżeli czegoś chcesz, będziesz nad czymś pracował, to pewne umiejętności można sobie wypracować, no ale talent jest tylko jedną składową i wcale nie najważniejszą. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia, hej.